Big Brother już wkrótce powróci na ekrany. Wielu fanów produkcji z niecierpliwością czeka, aby śledzić losy nowych bohaterów domu Wielkiego Brata. Znana jest już dokładna data emisji. Wiadomo również, że program będzie nadawany bardzo często. Big Brother to reality show, które od początku wywoływało wiele emocji wśród widzów. Wszystko zaczęło się w 2001 roku, kiedy po raz pierwszy odbyła się polska edycja programu. Pierwsze edycje cieszyły się olbrzymią oglądalnością, a bohaterowie należeli do najbardziej rozpoznawalnych osób w kraju. Jednak mimo to Big Brother na wiele lat zniknął z ekranów. Szykuje się jednak wielki powrót. Już wkrótce będzie można znów śledzić losy mieszkańców domu Wielkiego Brata. Znane są już szczegółowe informacje dotyczące produkcji. Oficjalnie wiadomo, że program poprowadzi Agnieszka Woźniak-Starak. Według doniesień mediów, popularna dziennikarka marzyła o tym już w trakcie studiów. Znana jest data emisji nowej edycji programu Big Brother. Znana jest również data pierwszej emisji długo oczekiwanego programu. Nowi bohaterowie popularnego reality show Big Brother pojawią się na ekranach już 17 marca. Emisja będzie trwała 98 dni. Codzienne zmagania uczestników gry będzie można śledzić za pośrednictwem TVN7 od poniedziałku do piątku o godzinie 20. To jednak nie koniec dobrych informacji dla fanów Big Brothera. Oprócz codziennego podsumowania dnia w domu Wielkiego Brata przewidziano również dodatkowe emisje.
W ciągu dnia TVN7 będzie emitować krótkie wejścia live, które potrwają kilka minut i umożliwią widzom interakcję z ulubieńcami na żywo. Widzowie będą oglądać swoich ulubieńców aż 5 razy dziennie. W sumie fani programu będą mogli aż 5 razy dziennie oglądać swoich ulubieńców. W każdą niedzielę będzie emitowany odcinek, w którym Agnieszka Woźniak-Starak będzie podsumowywała miniony tydzień i przeprowadzi rozmowy z głównymi bohaterami programu Big Brother. Oprócz tego raz w tygodniu uczestnicy będą nominowali osoby, które powinny opuścić dom Wielkiego Brata. Nie da się ukryć, że w nadchodzącej edycji bardzo ważną rolę odegrają widzowie. Produkcja zadbała, aby mieli oni stały kontakt z bohaterami programu. Należy też przypuszczać, że nowa edycja będzie charakteryzowała atrakcyjnymi formami przekazu.